Witam, witam serdecznie, moi drodzy. No i cóż, mamy znowu środek tygodnia. Kwiecień nas dalej nie rozpieszcza, dalej mamy zimno, deszczowo, niefajnie. Do tego zbliża się pełnia księżyca, więc też nasze odczucia będą takie różne. Niektórzy będą podirytowani, inni będą senni, jeszcze inni będą mieli jakieś swoje dylematy. <clears throat> Można ładować kamienie szlachetne podczas pełni księżyca, nabierają większej mocy, jaką są obdarzone. Więc też są to takie zabiegi trochę magiczne, bym powiedziała, że w pełni się często <clears throat> różne rzeczy dzieją. Zawsze to był taki okres magiczny, taki kojarzony z wilkami, z różnymi bajkowymi i mistycznymi postaciami. Więc no, jest jak jest. Moi kochani, puknęła nam, stuknęła nam, wybiła nam <laughs> szóstka z przodu. Jest nas ponad już 6000. I chciałam Wam podziękować za tą liczbę. <clears throat> Chciałam Wam podziękować, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że mnie oglądacie. I że jesteście, po prostu, że jesteście. Jestem z Wami już, no chyba 3 lata, co najmniej 3 albo 4, ja już nie pamiętam <laughs> wszystkiego dokładnie. Pamiętam, jak to się zaczęło, a jak trwa, no sami widzicie, jakie powstają filmiki, że jedne są lepsze, drugie są gorsze. Zaczęło się śmietnikowo, <clears throat> znaczy właściwie zaczęło się od, pierwsze moje filmiki były nawet nie na YouTube, tylko były na Facebooka wrzucane na grupę wielbicieli Sanatorium w Wysowej, ponieważ tam właśnie jechałam <clears throat> i zaczęłam kręcić pierwszy taki film podróżniczy. Troszeczkę wcześniej zaczęłam kręcić, chyba, wiecie co, że ja już dobrze nie pamiętam, pierwsze filmiki ze śmietników, gdzie nawet się nie pokazywałam. I prawdę mówiąc, nawet nie wiedziałam, że mam zablokowane komentarze, że produkuję filmy z przeznaczeniem dla dzieci. I dopiero po pół roku mniej więcej, około września, października, kiedy zaczęłam chodzić na terapię, to zorientowałam się, że tak jest. I pamiętam ten komentarz, nareszcie dostępne komentarze. <laughs> No, także ja jako nieobeznana w social mediach po prostu nie umiałam i do tej pory też nie za bardzo umiem się jeszcze poruszać. Chociaż idzie mi to coraz lepiej, bo jak zauważyliście i komponuję piosenki, i komponuję wideoklipy. Czyli coś tam, coś tam już z tej technologii ogarniam. Kanał, jak wiecie, niektórzy z Was pamiętają, założyłam, żeby mierzyć się z krytyką, ponieważ zawsze miałam z tym problem z powodu poczucia niskiej wartości. I stwierdziłam, że to jest dobry czas, ponieważ jestem na terapii i mogę to przepracować z terapeutami. Właśnie problem krytyki i niskiej wartości, niskiego poczucia wartości. Zakładałam, że będę miała bardzo dużo negatywnych komentarzy, na które będę musiała odpowiadać, stawiać im czoło, radzić sobie z nimi, a okazało się wręcz odwrotnie. Oczywiście hejtu nie unikłam, ponieważ są osoby, które lubią się na mnie wyżywać, oskarżają mnie o niestworzone rzeczy, o to, że nie jestem autentyczna, że kłamę, że oszukuję. <laughs> No myślę, że to jest kwestia zazdrości i zawiści co do niektórych, no ale no cóż, są jacy są, muszą mieć smutne życie i tyle. Konstruktywna krytyka jest ok, to jeszcze staram się jakoś na nią reagować w sposób pozytywny, natomiast czasem jako zwykły człowiek też potrafię się zirytować i odpisać na taki komentarz niezbyt dobrze. Co niektóre panie doświadczyły. No niestety, no, jesteśmy tylko ludźmi. Aniołem nigdy nie byłam, nie jestem. Co prawda jestem osobą bardzo empatyczną i wrażliwą, no ale też jak każdy swoje wady mam. <clears throat> I cóż, na terapii przerabiałam tą krytykę, przerabiałam, przerabiałam. Czy się udało, sama nie wiem. Nadal żyję w niskim poczuciu własnej wartości. Może troszeczkę, troszeczkę jest lepiej, ale no do jakiegoś tam ideału to jeszcze ciągle daleko. No mierzę się z różnymi problemami natury psychologicznej. Cały czas mam jakieś te lęki, fobie, problemy z kontaktami międzyludzkimi, z wyjściem do społeczeństwa. Najlepiej się czuję w domu sama, z drugiej strony czuję się bardzo samotna i tak w kółko.
No i to tak trwa. No i cóż, no i zaczęło się od jednej dziwnej książeczki, o której już Wam kiedyś mówiłam, że znalazłam na śmietniku, którą dało się dobrze spieniężyć. Później były jeszcze inne cenne rzeczy, które też udało się <clears throat> jakoś tak z jakimś dużym zyskiem sprzedać. To wszystko napędzało jakąś taką chęć chodzenia po tych śmietnikach. No też YouTube też włączył mi zarobkowanie, więc była to dodatkowa gratyfikacja i motywacja do robienia tego, co robiłam. Z czasem zaczęłam malować, jak żeście zauważyli. Zaczęłam tworzyć, zaczęłam przerabiać Barbie, zaczęłam robić sztukę recyklingu. I tak to po prostu szło coraz, coraz dalej do przodu. W międzyczasie zmieniło się moje życie. Musiałam się wyprowadzić z Katowic, wprowadzić się znowu do Mysłowic, do swojego mieszkanka. No i trzeba jakoś ciągnąć ten wózek i cały czas do przodu. Następnym etapem było otworzenie, czy nie otworzenie, tylko wynajęcie lokalu, który ma być moją pracownią. Pomogliście mi w tym, ponieważ też parę osób wspomogło mnie finansowo na zrzutce. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. No, tych finansów było jednak trochę za mało, żeby to jakoś doprowadzić do jakichś tam super, super stanu. Wszystko robię sama. Teraz byłam jeszcze w tym sanatorium, więc dopiero teraz zaczynam znowu przygodę z pracownią. Jeszcze w międzyczasie zaczęłam studia na arteterapii, ponieważ moim marzeniem jest prowadzenie zajęć arteterapeutycznych, ale żeby to zrobić, to muszę mieć tą pracownię gotową. No, przyznam, że trochę mnie zaczęła przerastać, ale nie rezygnuję z planów. Myślę, że jakoś to dokończę. Nie wiem kiedy, ale nie odpuszczę. Bo z natury nie jestem osobą, która odpuszcza. Staram się robić do końca to, co zaczęłam i nie lubię na przykład przerywać jakichś moich zadań i pomysłów i marzeń. Oczywiście czasem one właśnie przedłużają się w czasie, że ja coś zacznę robić, później to przerwę, by po czasie z nowymi siłami do tego wrócić. I tak też jest z pracownią. Niestety nie da się tak zrobić ze szkołą, <laughs> więc szkołę muszę skończyć i skończę. Z Bożą pomocą oczywiście i ze swoimi siłami, które mam.
bo wszystko, co robię, robię we współpracy ze siłą wyższą i zawsze uważałam, że znaczy może nie zawsze, ale od pewnego czasu nauczyłam się, że człowiek jako jednostka, <clears throat> który zakłada, że wszystko, co robi, jest tylko i wyłącznie jego zasługą, chyba się myli. Znaczy, to jest takie moje odczucie, bo ja w swoim życiu w pewnym momencie pokłóciłam się z siłą wyższą i próbowałam wszystko sama, sama, sama i nic nie wychodziło. Natomiast kiedy weszłam we współpracę z siłą wyższą i wiem, że bez niego to tak ani rusz, to dużo rzeczy zaczęło mi się układać i wierzę w to, że jesteśmy jednostką taką jako człowiek, która musi sobie radzić w życiu, ale bez Boga to nie droga. Jakikolwiek on by nie był, czy to jest Bóg chrześcijański, czy jakieś inne wyznanie, czy to jest jakaś forma absolutu, czy wszechświata, czy energia, czy duchowość, czy jakaś fizyka kwantowa, cokolwiek, byleby to było takie <clears throat> odgórne, nienamacalne, co uzewnętrznia się w naszym życiu jako forma miłości, radości, szczęścia, wdzięczności i pokory. To jest właśnie ta siła. Ona może być nienazwana, ale ona musi z nami być, bo jak jej nie ma, to daleko nie zajdziemy, moi drodzy. I ja już tak się nauczyłam, że jak już nie umiem sobie po czymś poradzić, a dostrzegam, że zaczęłam iść taką drogą sama, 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 bez tej siły wyższej, to po prostu mówię stop, odpuszczam i mówię, Bóg to załatwi. I w tym momencie dzieją się cuda. Ja już Wam to nieraz mówiłam i nieraz się to sprawdziło. Ale zanim do tego dojdę czasem, bo ja o tym zapominam, moi drodzy, to nie jest tak, że ja o tym zawsze wiem i zawsze jestem z tą siłą wyższą, bo po prostu gdzieś tam to ego gdzieś podpowiada, że a spróbuj sama. No i się ubiczuję, ubiczuję, umęczę, utrapię i w końcu dochodzę do wniosku, że sama sobie nie poradzę i wtedy jest ta siła wyższa. I wtedy on zsyła ten ktoś, coś tam u góry, na dole, w niebie, w kosmosie, gdzie on tam jest, czy nie jest.
Zsyła sytuacje, zsyła ludzi, zsyła przypadki, które pokazują, że jednak coś się da zrobić. No, warunkiem jest właśnie życie w wysokich wibracjach miłości, radości, szczęścia, pasji, zadowolenia, wdzięczności, pokory i w tym momencie naprawdę dzieją się cuda. Ja jestem właśnie w takim etapie ostatnio, że biczuję się właśnie, samotnie obrałam drogę, zapomniałam o tej sile wyższej i teraz do niej właśnie próbuję wrócić, <laughs> żeby mi tam gdzieś natchnęła mnie swoją duchowością. Więc no nie czuję się za dobrze, póki gdzieś nie wrócę na swoje tory. No i co ja jeszcze Wam chciałam powiedzieć w związku z tą szóstką z przodu? Podziękować Wam podziękowałam. Dużo osób jest ze mną od samego początku, z którymi mam kontakt. Bardzo długo ze mną jest Ania z Tychów. Bardzo długo ze mną jest Asia z Wejherowa. <clears throat> Alicja z Gdyni. Asia z Białegostoku. Arkadiusz, który wspierał mnie, kiedy byłam w sanatorium. No dużo tam jeszcze Was jest. Jest Alinka, jest Magda, osoby, z którymi mam kontakt. Jest Beatka, która mnie też ostatnio wspiera. Bardzo. No, przepraszam tych, których nie wymieniłam, ale po prostu jest Was bardzo dużo i to, co teraz wymieniłam, to są pierwsze osoby, które ostatnio rozmawiałam na WhatsAppie i <laughs> pamiętam je po prostu. No i płakać mi się zachciało. No i tak, no, gdzie jestem? Jestem dużo dalej niż byłam. Mam dużo bardziej urozmaicone życie. Mam dużo więcej rzeczy. Mam dużo więcej doświadczenia. Byłam też w telewizji, jak pamiętacie, w tym programie Łowcy Okazji. Kto da więcej. Poznałam fajnych ludzi. Niektórzy z Was pozakładali swoje kanały. Starałam się Was polecić innym widzom moim. Mnie też ktoś kiedyś polecił, więc ja poleciłam dalej innych. Więc mnie poleciła Grażynka z domu pod Bocianem. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję Ci, Grażynko. Ja poleciłam Co dzień przyniesie Mariusza i Edytkę. Poleciłam Skarby ulicy, też fantastyczne dziewczyny, które ratują skarby.
Amaretto, też bardzo fajny kanał, taki o roślinności i pokazywaniu piękna natury z piękną muzyką. No i ostatni zbieracze przeszłości, o których Wam mówiłam ostatnio, którzy też zbierają piękne antyki, piękne szkło i porcelanę. Mam nadzieję, że jeszcze będę miała okazję kogoś polecić, że ktoś gdzieś z Was założy kanał i będziecie próbowali swoich sił w internecie. No nie jest łatwo, Wam powiem, no ze względu na to, że trzeba się mierzyć z hejtem, bo niektórzy uważają, że po to jest internet, żeby krytykować. No. Z tego, co słyszałam, to tylko w Polsce mamy aż tak wielką ilość hejtu. To jest raczej mniej widoczne gdzieś w Europie Zachodniej, w Stanach. U nas to po prostu jest to już chyba sport <laughs> dla nieco nieco dla niektórych. No ale okej, no trudno. Ale jest też bardzo dużo życzliwych komentarzy i one mnie budują i one mnie motywują i krytyka konstruktywna też mnie motywuje, bo wiem, co mam poprawić. Dziękuję Wam za wszystkie prezenty, które do Was dostałam. Ostatnio dostałam paczuszkę od Uli. O, Ula jeszcze moja kochana, też wierna moja widzka. Przysłała mi paczuszkę i właśnie ta chusta jest od niej. Patrzcie, jakie piękne kwiaty mi tutaj przysłała. W ogóle pięknie pachnie jakimś płynem, no fantastycznie. I te kwiaty są fantastyczne do odrysowywania, do malowania. I bardzo Ci dziękuję, kochana, za piękne prezenty, za portfelik z myszką Miki, co tam jeszcze było, filiżanki, tam były piękne bluzki ludowe, więc jestem Ci bardzo wdzięczna, dziękuję, życzę dużo zdrówka. Jeszcze pani Marta ostatnio do mnie pisze, też życzę dużo zdrówka, mam nadzieję, że już się poprawiło. Wczoraj spotkałam w ogóle moją widzkę w Kauflandzie, która mnie rozpoznała i chwilę żeśmy porozmawiały, pani Karolinka. Pozdrawiam również serdecznie. Pozdrawiam panie z Gdyni, które mnie kiedyś tam spotkały i poznały. Nie, w Gdańsku, przepraszam, jak byłam na Pchlim Targu. Gdańsk Oliwa. I panie, które mnie widywały na targach staroci i na jakichś różnych innych miejscach, gdzie się Spotkałyśmy po prostu. W głowie mi siedzi też pani, która kiedyś spotkała mnie w Katowicach na śmietnikach, w okolicy ulicy Korfantego, w wieżowce na Korfantego. Wtedy mnie bardzo rozczuliła, bo zapytała, czy może mnie przytulić. I to było fantastyczne, ja to pamiętam. Jeżeli pani mnie ogląda, to również pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam Basię z Sosnowca, która też przywiozła mi myszka Miki i kupiła mój obraz. Kazię, która również jest entuzjastką moich aniołów, również kochana Cię pozdrawiam. Także jest Was troszeczkę, troszkę jest. Takich tutaj <laughs> mi bliskich i bliższych i w ogóle z którymi rozmawiam i które mnie wspierają. No także mam nadzieję, że będziemy się dalej trzymać razem, będziemy się rozwijać. No fajnie by było, gdyby ten kanał się rozwijał. Niestety na chwilę obecną, mimo tego, że subskrypcje rosną, to wyświetleń jest mniej. Nie wiem, czy YouTube to obcina, czy po prostu nie jesteście zainteresowani już jakimiś innymi treściami niż tylko hasioczki i lumpeksy, bo chciałabym więcej podróżować i więcej Wam pokazywać, ale na chwilę obecną finanse na to nie pozwalają i inne zajęcia też nie, no bo trzeba skończyć szkołę, trzeba zrobić pracownię, więc na razie żadnych większych podróży nie planuję. Może pojadę nad morze, <laughs> ale to też wszystko będzie zależało od czasu i finansów i też nie mówię na pewno, więc zobaczymy, życie pokaże, zobaczymy, co ten z góry tam do mnie planuje, czy ma jakieś plany wobec mnie, czy muszę go o coś tam bardziej poprosić, pogadać sobie z nim, <laughs> żeby gdzieś tam uwzględnił mnie w swoich rozpiskach. <laughs> No także, no i aniołki, moje aniołki, które też czuwają, pilnują i są gdzieś tam przy mnie, widzę je w anielskich godzinach, w synchronizacjach, które się pojawiają w moim życiu. Już wam kiedyś mówiłam o synchronizacji, że też się o czymś myślimy i to się nam pojawia w życiu. To też jest zasługa wysokich wibracji. No i cóż, no idziemy dalej, kochani. Idziemy po następny 1000. Może się trafi jakiś filmik, który nabije mi miliony. <laughs> Czego możecie mi życzyć oczywiście. I dziękuję Wam za to, że jesteście i że mnie oglądacie. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko.